Dzień dobry, ja jestem Mucha, jest ze mną Maciej.
Dzień dobry.
I on umie teraz o wiele mocniej grać ode mnie, ponieważ ja bardzo dawno nie grałem w to i kiedy ja nie mogłem grać, to on wykorzystywał ten fakt i teraz ma same dziesiątki w garażu.
Ja. Dziesiątki to chyba w pół, pół roku tutaj się robi. No, od początku to już pół roku chyba, no?
Nie wiem, ja najwyższy tier jaki mam to szóstka na razie. Ale coś czuję, że... bo Japońcom się dosyć szybko nabija ten expa. Myślę, że jakbym tak codziennie na to wchodził, albo tak przynajmniej co drugi dzień i trochę w to pograł, to może za jakieś dwa tygodnie już bym miał tego, tego.
Nie przesadzaj, szybciej.
Szybciej? Jeszcze mam...
No. Ja mam...
Jeszcze mam chyba trzydzieści pięć tysięcy expa do wbicia, tyle mówiłem chyba.
No to, to, to dwa albo trzy dni idzie wbić.
Co ty mu... To chyba bym musiał, kurde, tak no life iść, kurczę.
Nie, po pięć sześć godzin. Kurde, nie trafiłem.
Jednym strzałem go ktoś ściągnął.
No, niszczyciel.
Tutaj coś widzę.
No tutaj to mają moc.
O Boże, na ósemkach jesteśmy. Świetnie, ja tą szósteczką to na dwa strzały jestem.
No. No ja też. Nie no, w sumie ja nie, ja jestem siódemka. Ale właśnie często na szóstki wywala. Raczej na ósemki jak szóstki są.
Dwa tiery wyżej możecie wywalić, wyżej nie. Chociaż też się zdarza.
Kurde, no już czwórka, a na siódemki wywala. O, już leżysz.
Już po mnie. Ja pierdzielę, mówiłem, że na dwa strzały jestem.
A ja nie trafiłem oczywiście.
Dobra, popatrzę jak ty grasz.
Ale ten K W, te I S-y w ogóle i K W I S to takiego rzeza mają. Co? Wyjadę i zaraz mi ktoś będzie chciał ściągnąć. O, u góry ktoś jest.
Tam nie strzelisz chyba.
No raczej nie.
K W pięć jedzie chyba.
Oj.
Ale on jest za ścianą, tam widzę.
Ja. No, tym wyżej, tym, tym więcej się kampią, no?
No.
Kurde, na jakie tutaj strzały idą.
Założyć to.
Jedzie, wyjechał, wyjechał, wyjechał.
I oczywiście nic mu nie zrobiło. Jaki bezsens. Nie trafił pewnie.
To działo to jest to z... z tego K W, K W jeden S?
Tak. No. I się teraz chowa. Lamer.
Nie lamer, tylko profesjonalny gracz.
Tysiąc...
O, wyjechał.
To teraz niech wyjedzie dalej.
Ja bym nie wyjeżdżał. Cicho, on tam się ruszył.
O, bazę naszą atakują.
A już nie. Może się uda wygry... A, zszedł z kapa.
O, jedzie. I nie przed.
Znowu nic mu nie zrobił, ja...
I teraz pół minuty będzie ładować. Ale lamerskie te działa są w tych I S-ach. Pół minuty ładować, a w K W dwa teraz. O, ja mi to ściągnę. O, jedzie. I ładuje, i ładuje. Jeszcze zdąży uciec? Nie. Trafiłem w niego?
E, chyba nie.
Te I S-y są marne. Chyba dopiero od ósemki są fajne.
No dobra.
Mam szóstkę. Możemy jechać.
Szósteczką.
No czwórkami to będziesz musiał grać we własnym zakresie chyba już.
O, wrócił już ten. Dobra, to jedziemy.
Ten na Japońca.
No, Japońcy to są najlepsze czołgi w tej grze.
Szybko. Ja. A były francuskie kontra niemieckie, nie?
Co?
Były czołgi francuskie na niemieckie.
Ja grałem y, ruskie na niemieckie i przegra przegraliśmy, no.
Niemcy wygrywają. Bo mają te lepsze rady, ra, radary głupie. Mają kurde siedemset ileś już na tejże szóstce. Dopiero na siódemce jest rady, co ma sześćset dwadzieścia pięć tam widoczności.
No.
Ogólnie bym musiał nagrać Stalkera, ale jakoś się tak nie mogę zmotywować, żeby to nagrać.
No ja chyba powoli zacznę grać właśnie w Stalkera, w Stalkera albo coś.
W cień Czarnobyla?
Nie, czyste niebo, od początku zacznę scenariusz. Bo było czyste niebo, Czarnobyl, a potem za...
Prypeć.
No, Creeper czy jakoś tak. Ale dobra gierka jest, ale bardzo trudna jest. Chyba jest jedna z łatwiejszych.
No gierka jest dobra, teraz ją nagrywam. To chyba trzeci, trzeci raz będę już w nią grał.
Hmm. A Gotikę dwójkę przeszedłeś?
Nie, muszę sobie skopiować z tamtego kompa.
A co, brakuje ci, nie?
Save'y.
Gotiki.
Co?
Dobra, dobra gierka, nie?
No, zajebista.
Gotikę musisz pyknąć, no?
No.
Klima nieziemska tam jest. A nie jakaś, kurde, klimat. Widać, że oryginalny jeszcze temat, a nie jak teraz papugują. To smoki, to nie smoki i te inne.
Kurczę. Prawie bym trafił. Chodź tu. A, się schował. Jakoś nas będą okrążać tutaj, widzę. To się cofnę, będę chronił naszą tą artylerię.
O, jaki dobroczynny.
Dwa jadą.
Trafił niego?
I artyleria skopana już. Aj.
Znowu rykoszet. Ktoś walnął ponad prawie sześćset. Niszczyciel. Ja chyba zacznę grać z tymi...
Fuck, nie trafiłem, nie. A!
Ja chyba zacznę grać z tymi niszczycielami ISU, nie? Dobre raczej są. Szybko się odwracają.
O, cicho, cicho, cicho. Jeszcze jeden strzał. Chodź tu. Aj, za późno.
No i widzisz, na ósemki wywaliło szóst, szóstkami.
Tutaj is trójka.
Paranoja.
No, ja tam się nie pcham na isa trójkę.
Boisz się?
No. Mam pięćset ten, to na dwa strzały jestem. Jak dobrze trafi, to może nawet na jeden.
O, wygrywamy. A te czubki jadą do przodu.
Ciekawe, kiedy będzie ta aktualizacja dziewięć zero.
Nie wiem, dzisiaj jest jakaś bitwa, Warsa. trzysta tysięcy dolarów można wygrać. Zwała, nie?
No.
Czy tam walczą jeszcze?
Ty masz ten, ty masz na fejsie ten? Zalajkowaną stronę? World of Tanks?
Nie, a po co?
No ja mam i ja wiem, jak będzie wyglądać ładnie grafika w dziewiątce.
Po prawym w końcu.
No. Grafa taka... Znaczy pokazywali, jak to wygląda w garażu i ja się zastanawiam, czy ta grafika będzie tylko do garażu, czy w bitwie też tak będzie wyglądać. Bo wygląda naprawdę spoko.
Prędzej czy później będą musieli zaktualizować, żeby ludzi też mieć, nie?
No. Ósemkę przebiłem z wała. Wysuń się dupką, to ci w dupkę strzelę.
Ciekawe, czy dziesiątki by się przebiło.
No, świetnie.
Co, leżysz już?
No.
Ale wyrównali walkę teraz.
A R L czterdzieści cztery. I serio taki dobry jest?
No. Widzisz, znowu przybiłem. Padnę, bo to już ósemka, nie? I P Z-em nie wykończy. O, widzisz, padłem. No ósemką to każdy może, na szóstkę to tam. Dobry jest, dobry, przybija zazwyczaj. Jak pecha masz, to mi przybije. Ja chcę te ma magazynkowe, ne?
To czy...
Ci to cisną. Dwa strzały z rzędu i tyle, ne?
No.
A co, chcesz czy grać nie, Niemiec francuskimi?
No mam jednego Francuza, ale jakoś...
Francuzami?
Ile mi brakuje?
Masz ty...
dziewięć tysięcy. Do piątki.
Masz tego B D... Aha, do piątki. To ty...
No, teraz mi właśnie brakuje te pięć tysięcy do tego B D coś tam.
B D R. Nie no, powiem ci, że z piątką naprawdę się fajnie gra.
I od tego B D R-a to jest ten? Aha, R L czterdzieści cztery.
No, ja, ja na tego A M X-a zbieram. Potem będę już w końcu miał magazynkowe. Fajnie wyglądają nawet te francuskie czołgi.
No dobra, to jedziemy. Ostatnia bitwa.
Ostatnia?
No, jedenaście minut. Ja nie mam z czym grać z tobą, bo ty już masz siódemki, ja jeszcze czwórkami się bawię.
<laughs> To, to może od nowa jakąś zacznę sobie czwórką grać, jak chcesz.
No nie wiem, jak chcesz.
Tylko pytanie kim? Te Su i Su to są francuskie, ne?
Mm, nie, to są, to są rosyjskie.
Rosyjskie. Chyba się zacznie nimi bawić. Albo, albo artylerią, nie wiem kurde kim grać.
Artylerią to ci się będzie nudzić.
Kim ty byś jeszcze grał?
Japończykami spróbuj.
Nie, dzięki.
Dlaczego nie chcesz Japońcami grać?
Mają słabą tekturkę?
O Jezu, ale mają w chuj celne działo. Możesz jechać rozpędzony i masz duże szanse, że trafisz.
<laughs> Ale ta, ta penetracja jest najlepsza, nie? Na czwórce... O, no, no, no. Może, nie, może tymi niemieckimi zacznij grać. Te Tigery całe, oni tak się nimi jarają, nie wiem czemu. Dobre są?
Nie wiem. Ja ogólnie mogę sobie jeszcze kupić jednego, jeden czołg niemiecki. Ale nie wiem, czy chcę.
Na jaki, jaki tier?
Szósty.
O, a jak się nazywa?
V...
Pałka?
V K trzydzieści zero jeden P.
I, i co? I ty nim chciałeś nim wygrać? Ja bym tam kupił. I tak zanim ty siódemki będziesz miał, no to...
No ale to, to cały hajs bym wydał prawie.
A na co chcesz mieć? Zanim siódemki będziesz miał? To trochę potrwa, ne?
No kurczę, do ten... W Japońcu czekaj, brakuje mi trzydzieści osiem tysięcy, a kurde siódemka japońska kosztuje kurde półtora miliona.
I co?
No to jeszcze mi dużo brakuje, bo mam ledwo ponad milion. Jeszcze pół miliona muszę uzbierać.
No już... A ty mówisz, że Amerykańcem jakiś grasz, bo fajny czołg niby jest dalej, ne?
No te, te czterdzieści i potem jest Wolverine, co ty masz Wolverina? Nie, ty masz Hellcata, ja będę chciał Jacksonem jeździć.
Jackson wolny jest. A później będziesz miał niszczyciela, który się nie odwraca, ne?
Nie wiem chyba nawet. Może?
No.
Wolverine, potem Jackson. Aha, no i potem mam nieodwracające się.
Lipa, ne? Chcesz iść tą ścieżką?
Tak, chcę mieć ścieżkę wojownika.
<laughs> Idę drogą wojownika, droga hardcore'u. <laughs> Droga wojownika.
Dobra, dawaj.
No już, myślę. Chyba zacznę Niemcami grać, żebyś się nie nudził.
Czwórkami, jo?
No.
Już daję, tylko teraz myślę. Czy iść V K cały, czy iść te Tigery, jak ty myślisz?
No, żeby, w, żeby mieć tygrysa, to musisz tego fałkę przecież odblokować.
Nie.
Co ty gadasz?
Ano, ano ja. D W dwa jakiś śmieszny.
No właśnie.
I potem V K, i potem V K, i potem Tigera. No dobra, możemy jechać jak chcesz.
To dawaj.
Zacznę wtedy w te... Dobra, spoko. Będę jakimś D W jeździć potem. Kupiłem już czołga, żeby ci nie było smutno.
Dziękuję.
I to jest Astier drugi. Ty masz jakąś dwójkę albo trójkę?
Co?
Masz jakąś dwójkę albo trójkę?
Nie. Czwórkę mam najmniejszą.
No nie. Ty, no dobra, no to co? To jedziemy tą, jadę dwójką, weź czwórkę jak chcesz.
No dobra.
<laughs>
Będzie beka.
Nic nikomu nic nie zrobię, no ale... Albo...
Mm. Dobra.
Zaraz wykorzystam elitarne doświadczenie i odblokuję sobie czołga. Mam tysiąc trzysta aż w elitarnym.
Fiu, fiu. Ciekawe, na co nas wywali.
Jak na szóstki to ja jadę się utopić od razu.
<laughs>
Albo jak wody nie będzie, to się spróbuję rozbić o skały.
Na, na czwórki.
To i tak może się utopić. Jest.
Dasz radę, wierzę w ciebie.
Z takim małym działem na pewno.
No ja też mam fajne małe działo.
Ten, ten wziął Ang- te Amerykance, nie, Anglika.
Nie, Anglika.
To jednak ci się spodobał Anglik?
Nie, po prostu... Tam dalej chyba są jakieś czołgi.
Dobra, to ja wiem, ja jestem, teraz będę jechał, żeby spota zrobić.
Nie rób spota.
Przecież dwójką, no to nic nie zrobię.
Możesz za mną jechać.
A będą chcieli, żebym spota zrobił. Ty wolny ten czołg, to jest średni czołg, czy co?
Ten Panzer dwójka?
No.
Nie, to jest lekki.
I taki wolny?
Może nie masz silnika, co? Odblokowanego.
No ja nic nie mam w nim. Nawet ciebie nie przybiję.
Nawet nie próbuj może, co?
Widzisz? A dostałeś?
Nie, ale Covenanter to jest dosyć... Dosyć słaba maszynka.
Leczy.
Kurde, nie wiem, czy Churchillem grać. Często krytyki łapią. Są wolne.
Się tak jarałeś tym Churchillem przez jakiś czas.
No wiem właśnie. Ile na niego kasy straciłem i czasu. No. Oj pa. Przebije coś?
Nie, nie przebijam.
Ty to na... Ty też dużo nie przebijesz, bo te Angliki to... Tylko żeby obkrążyć i zabić.
O, cicho, za stówę przebiłem.
Wow, szacun.
O, za dwieście szesnaście się wbiło.
Krytyk.
No. Chodź tu.
Może, może oni zrobili tak te czołgi, że jak się te co tak często ładują, może też często krytyki dają, nie wiem, ja się nie znam.
O Jezu, musiał mi wyjechać. No ja mam teraz magazynkowy, nie?
Church. Magazynkowy?
No.
W tym małym czołgu lekkim.
Jest, załatwiłem go, dobra. To mam jednego.
dziewięć cztery.
Może coś tu jeszcze przebiję. Jest! Drugi.
Kurde, jaki rzecz ma ten niemiecki czołg.
Ty, już jest dziesięć cztery. Nieźle.
Przegramy.
Wygramy.
A teraz tutaj robi ktoś, rzuca bombą atomową takami i nagle wszystkie czołgi pozamiatane nasze. Albo
Czujesz, jakby był taki hack? Jakiś taki, kurczę, mod?
ja.
Że wpisujesz jakiś kod, rzuca się bomba atomowa i połowa czołgów poszła.
Nawet sto plecy mi rzuci. No. Albo rakiety lecą na nie i nie, nie mają gdzie uciekać.
No.
Przela-, przelatują przez ściany jak w Matrixie i tyle. O, jeszcze jeden został. Zero, zero. A ja mam zero fragów.
A ja mam dwa, hura.
Ale przeżyłem. Chyba już od razu kupię trójkę.
O.
trzysta tylko expa.
Ja mam dziewięćset.
O, te początkowe to są tragiczne. Jeszcze mi brakuje... Ile brakuje? trzydzieści trzy expa do trójki.
No dobra, to się żegnamy wtedy.
Jo. Bajo, bajo.
No, siemanko, papa.